I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, czyli czułość odbiornika. Wyłączone filtry przeciwzakłóceniowe, radio ustawione w piątkach, pełna czułość odbiornika. Sprawdzamy parametry odbiornika w tym radiotelefonie. Czułość odbiornika w AM-ie na poziomie 3,4 mikrowolta. CNAT 20 dB. Czy tak głuchy i tępy odbiornik może cokolwiek usłyszeć? Dla sprawdzenia jeszcze raz podłączę radio do anteny. Posłuchamy, czy coś słychać przy tak małej czułości odbiornika.
Wyskocz, wiesz, bo przy farmie tam misiaków widziałem. Może tam jakiś przemarsz będzie szedł, czy coś widziałem, tam ujazdowskie zamknęli. To nie pchaj się tam, łazienkami sobie wskocz.
No, bardzo dziękuję. Na razie.
8 Konstancin.
Dobra, ty tam słyszałeś szesnastkę. Tu moja strona las, w obie strony poluje, a tak poza to spokojnie, na bieżąco to wszystko było.
No, dzięki, dzięki Tomku serdeczne. Tutaj czyściutko, spokojnie, pełnego silnia.
Nie ma razie.
Jak słychać, nawet poniżej czułości odbiornika 3 mikrowolty również radio jest w stanie odbierać jakieś sygnały. Czułość odbiornika przy modulacji SSB, w tej chwili mamy wstęgę górną, wynosi 0,6 mikrowolta przy CNAT 20 dB. Jedynie proszę zwrócić uwagę, że wstęgi są dosyć mocno rozjechane, dlatego musiałem podnieść częstotliwość generatora o około 540 Hz. Czułość odbiornika LSB wstęga dolna 0,8 mikrowolta, CNAT 20 dB i totalnie rozjechany generator. Pomiar parametrów nadajnika bez modulacji w AM-ie.
Częstotliwość, moc wyjściowa i teraz po uruchomieniu generatora moc wyjściowa z modulacją, modulacja na poziomie 49%, zniekształcenia toru nadawczego w granicach 3,1%. Pomiar parametrów nadajnika, wstęga górna USB. Przy dobrze ustawionych generatorach w radiotelefonie offset powinien wynieść 1 kHz. Moc wyjściowa i zniekształcenia toru nadawczego są bardzo duże, ponieważ generatory w radiotelefonie są dosyć mocno odsunięte od właściwej częstotliwości. Pomiar parametrów nadajnika, wstęga dolna LSB. W tym miejscu offset powinien nam pokazać minus 1 kHz, ponieważ to jest wstęga dolna. Moc wyjściowa, zniekształcenia również bardzo duże, ponieważ generatory w radiotelefonie odsunięte są o jakieś 1,6 kHz. Aby radio pracowało już w swojej częstotliwości, zacznę najpierw od zestrojenia generatorów. Regulacja częstotliwości pierwszego generatora, modulacja AM. Wstęga górna USB.
Teraz wstęga dolna LSB. Regulacja częstotliwości drugiego generatora w tej chwili mamy w AM-ie. 2 Hz powyżej częstotliwości właściwej w AM-ie nie mają praktycznie żadnego znaczenia. Można już tak zostawić. Częstotliwość pracy generatora, górna wstęga USB. I tu również 1 Hz nie ma praktycznie żadnego znaczenia. Częstotliwość wstęgi dolnej LSB i tu generator jest najbardziej odsunięty od właściwej częstotliwości.
Taka powinna być częstotliwość właściwa generatora dolnej wstęgi LSB. W dawnych latach ten Jackson był przygotowany do homologacji i trwale została zmniejszona moc wyjściowa tego radia w profesjonalnym serwisie. Teraz nawet regulacja mocy w radiotelefonie niewiele daje. I to jest maksymalna moc, jaką można w tej chwili uzyskać z tego radiotelefonu. Nadajnik już zestroiłem. Za chwilę będzie można zobaczyć, jaka jest moc wyjściowa radiotelefonu. Natomiast teraz jeszcze można zestroić część odbiorczą. Pomiar wykonam w ten sposób, aby można było to zobaczyć na mierniku oraz usłyszeć ton z głośnika 1 kHz. Ustawię na urządzeniu poziom, powiedzmy, w środkowej części 0 dB. I teraz regulujemy filtry w odbiorniku. Przekroczony zakres. I następny filtr. I następny filtr.
W ten sposób stroimy wszystkie filtry w odbiorniku. Pomiar mocy wyjściowej nadajnika w AM-ie, sama nośna i z modulacją. Teraz wstęga górna USB i wstęga dolna LSB. Po zestrojeniu odbiornika czułość 0,6 mikrowolta przy SINAD 20 dB. Czułość odbiornika wstęga górna USB 0,3 mikrowolta przy SINAD 20 dB. I teraz czułość odbiornika wstęga dolna LSB 0,3 mikrowolta i SINAD 20 dB. Kontrola parametrów nadajnika w AM-ie sama nośna i z modulacją. Modulacja na poziomie 93-94%, zniekształcenia toru nadawczego 5,6%. Pomiar parametrów nadajnika wstęga górna USB. Offset ustawiony prawie idealnie 1 kHz. Zniekształcenia toru nadawczego 0,067%.
Kontrola wstęgi dolnej LSB. Wstęga dolna oczywiście leży poniżej nośnej, dlatego offset pokazuje minus 1 kHz. Moc wyjściowa i zniekształcenia toru nadawczego 0,76%. W dawnych latach radiotelefon był przygotowany do homologacji, czyli został mocno poskręcany. Szkoda, aby takie radio miało tak kiepskie parametry. Warto przynajmniej doprowadzić je do stanu fabrycznego. Ustawiłem generatory, żeby równiutko pracowały w częstotliwości. Zestroiłem odbiornik, ustawiłem nadajnik, żeby przynajmniej moc wyjściowa była fabryczna, czyli w AM-ie, FM-ie mamy 10 W. Na wstęgach no troszeczkę dołożyłem, powiedzmy te 10 W więcej, ponieważ radio fabrycznie ma w granicach 21-22 W mocy wyjściowej. W tej chwili jest troszeczkę ponad 30 W. Mam nadzieję, że właściciel tego radia nie będzie mi miał tego za złe. W radiu wszystkie potencjometry i przełączniki zostały zakonserwowane tego typu preparatem. I teraz nie powinno już nic przerywać.
Światła kolego zmieniają. Nie ma oświetlenia teraz.
Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam.